Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym Power Poniedziałku. W każdy poniedziałek o szóstej rano na kanale YouTube, na moim fanpage'u i na stronie kamila rowinska kropka p l. Dziś porozmawiamy o kryzysach i o tym, w jaki sposób najlepiej a, można sobie z nimi poradzić. Oczywiście każdy z nas ma swój sposób, ja Ci opowiem o swoim, z którego korzystam zarówno ja, jak również moi klienci. W ubiegłym tygodniu w Power Poniedziałku opowiedziałam Ci o tym, jak to się wydarzyło, że odnoszę teraz sukcesy biznesowe. I za każdym razem, kiedy opowiadam o początkach mojego biznesu, o tym, w jaki sposób upadałam, czasami podnosiłam się po tych upadkach, to wielokrotnie ludzie mnie pytają, no dobrze Kamila, ale jak sobie radzisz z takimi trudniejszymi momentami? Co się wtedy dzieje, kiedy jesteś bardziej zmęczona albo kiedy przystępuje jakikolwiek kryzys? A niektórzy pytają, czy w ogóle coś takiego mnie dotyczy i czy mi się to przytrafia. A więc zaczynając od początku, przede wszystkim tak, dotyczy mnie i dotyczy każdej osoby, która pracuje w biznesie, czy też realizuje się zawodowo. Nie tylko i wyłącznie ciebie, wszystkich to dotyczy. Każdy człowiek, który żyje i, że tak powiem, ma kontakt z rzeczywistością, nie jest jakiś chronicznie naćpany albo zalany i kontaktuje się ze sobą, ma różne emocje i to jest zupełnie naturalne. Jesteśmy czasami super radośni, zmotywowani, szczęśliwi, a napędzeni jakąś tajemniczą energią albo swoją własną, a czasami przychodzą takie momenty, w których jesteśmy delikatnie osłabieni albo zmęczeni, albo smutni, przygnębieni, albo zaczynamy wątpić w to, czy to, co robimy, czy powinniśmy to robić jakiś, jakoś inaczej, albo czy w ogóle to jest najlepszy sposób na wykorzystanie naszego potencjału. I tego typu rozterki są naturalne. Oczywiście nie wtedy, kiedy one występują w każdym momencie naszego życia, ale od czasu do czasu mogą się przytrafić naprawdę każdemu. I wszyscy moi klienci, a nawet ci klienci biznesowi, którzy przychodzą do mnie na konsultacje, którzy są dużymi klientami, właścicielami naprawdę wielu spółek, czy to z o o, komandytowych, akcyjnych, czy jakichkolwiek innych, ogromnych, to to są ludzie, którzy również mają takie dylematy, więc naprawdę nic, co ludzkie, nie jest im obce. To nie jest tylko i wyłącznie coś, co ciebie dotyczy. Natomiast co się dzieje wtedy, kiedy coś takiego następuje? Otóż, kiedy ja mam jakiś taki trudniejszy moment, to rozróżniam, czyli przyglądam się temu, co się ze mną dzieje i zastanawiam się, czy to jest jakiegoś, jakiegoś rodzaju kryzys, czy to jest najzwyczajniej w świecie moje zmęczenie materiału. Bardzo dużo pracuję sobą, bardzo dużo daję od siebie, w związku, bardzo dużo też oczywiście otrzymuję od społeczności, z którą pracuję. Bardzo dużo otrzymuję pozytywnej energii, ale też otrzymuję różne tam mniej przyjemne komunikaty.
W związku z czym muszę uważać nad tym, żeby się po prostu najnormalniej w świecie nie spalić. Więc czasami, jeżeli czuję, że naprawdę pracuję dużo i przychodzi trudniejszy moment, to zastanawiam się, czy to jest kryzys, czy to jest najnormalniej w świecie po prostu moje zmęczenie. Jeżeli się okazuje, że następuje zmęczenie, to robię wszystko, żeby jak najszybciej odpocząć i wtedy wycinam wszystko, czym co tylko i wyłącznie mogę wyciąć, czyli zostawiam tylko i wyłącznie na, takie najbardziej, najbardziej kluczowe e, rzeczy, które muszą zostać wykonane po prostu, bo nie wiem co, urząd skarbowy, e, e, że tak powiem, zadzwoni do mnie, zro-, zrobi mi karę albo cokolwiek innego, czy no nie wiem, przelewy bym zrobiła podatkowe do zusu, coś tam jeszcze i tak dalej. Takie naprawdę, wiecie, kluczowe rzeczy. E, A niektóre projekty, które, mm, które chciałabym realizować i można by było je przesunąć, to bym najnormalniej w świecie je przesunęła i nie robiłabym ich na takim totalnym do-, dole. I teraz uwaga, to nie znaczy, że jak jestem zmęczona, to nie pracuję. To nie znaczy, że jak nie jestem w humorze, to nie pracuję. Ja mówię o takiej sytuacji, w której naprawdę czuję, że już po prostu doszłam do ściany. Za bardzo się nad sobą nie rozczulam i często pracuję w sytuacjach, w których no nie wiem, pracuję w pośpiechu, już się dużo wydarzyło, czasami jestem przemęczona i to jest zupełnie naturalne, po prostu jestem dorosła i wiem, że nie zawsze świeci słońce, nie zawsze jest niedziela i czasami się po prostu nie ma humoru, boli człowieka głowa, no i tyle. Natomiast no, trzeba uważać też oczywiście, żeby się nie przegrzać, więc jeżeli czuję, że jestem pod ścianą, to wtedy naprawdę regeneruję się, poświęcam sobie czas, staram się jak najbardziej wyspać. Jestem w stanie po prostu położyć się i na przykład cały dzień przespać, tak żeby oczyścić swoją głowę. I to mi bardzo pomaga. Pomagają mi również spacery, czy pójście pobiegać, czy pójście na siłownię, albo na jogę, no bo wtedy tak naprawdę nie jestem w stanie o niczym innym myśleć, więc mi to wszystko z głowy schodzi. Ale to dotyczy zmęczenia. Natomiast jeżeli następuje kryzys, a tak faktycznie w moim życiu również następują, to mam takich siedem kroków, przez które przechodzę. Kiedy już się uporam z czymś, co nazywamy albo smutkiem, albo zaskoczeniem, albo taką pierwszą emocjonalną reakcją na krzy-, na kryzys, czasami to jest, nie wiem, poczucie żalu, to wtedy, kiedy już się z nią uporam, to pierwszą rzeczą, jaką, jaką robię, jest przy-, przyjęcie do świadomości, że ten kryzys jest wynikiem jakiegoś działania, który trwa już od jakiegoś czasu. Ja nie mówię tutaj o sytuacjach losowych, mówię o kryzysie.
A, czyli coś się wydarzyło od jakiegoś czasu, zbierało się przez dłuższy czas i nastąpił kryzys. A w związku z czym nie oceniam, nie, znaczy nie, nie jestem zła na cały świat albo na kogokolwiek innego, raczej sobie myślę, okej, gdzie ty miałaś oczy, że nie widziałaś tego, co się dzieje, coś przeoczyłam. I biorę to po prostu do siebie jako, jako taki fakt, że jest coś takiego. Druga rzecz to przede wszystkim przejmuję odpowiedzialność i wiem, że też mam w tym udział. Czyli nie szukam tylko i wyłącznie winnych gdzieś tam za oknem, ale przede wszystkim w lustrze, czyli patrzę w lustro do siebie i mówię, okej, Kamila, to w takim razie co takiego przeoczyłaś, czego nie dopilnowałaś, co się wydarzyło, że ten kryzys nastąpił, ale przejmuję za niego odpowiedzialność, ponieważ jeżeli na zbyt długo wpadniemy w rolę ofiary, no to wtedy zostaniemy po prostu w tej roli i ona odejmuje nam sprawczość. Zakładamy, że okej, świat jest zły, my jesteśmy super, no i teraz niech nam kto, ktoś naprawi. To mnie osobiście taka sytuacja nie służy, w związku z czym myślę sobie, okej, przejmuję odpowiedzialność za to, co się wydarzyło i w punkcie trzecim szukam przyczyny. Przyczyny, która spowodowała tą sytuację, albo szeregu przyczyn, bo z reguły to nie jest jakaś jedna rzecz, tylko, tylko sprawdzam, co się do tego a, przyczyniło, jaki jest powód na poziomie faktów. I w czwartym punkcie, w czwartym kroku wyciągam wnioski. Wyciągam wnioski z tego, co się wydarzyło. Czyli gdybym, gdy na przykład pojawiła się taka sytuacja jak z Marcinem Kokoszką, który kiedyś pojawił się w moim biurze i miał, on miał kryzys akurat wtedy, ponieważ przyszedł do mnie jako dwudziestotrzyletni mężczyzna i powiedział, że ma milion długu a, i, i co dalej. No to też przez to przeszliśmy. Um, oprócz tego, że, że były emocje, no to powiedzieliśmy ok, punkt pierwszy, ten milion długu jest wynikiem działania jakiegoś długofalowego, które spowodowało, że to jest, tak czy nie? No tak. Druga punkt, czy przejmujesz odpowiedzialność, bo wiesz, że masz też w tym udział, a to nie jest coś, co się tylko i wyłącznie wydarzyło, tak po prostu na ciebie spadło i, i to jest. No tak, przyjmuję odpowiedzialność, bo jak się nie przyjmuje odpowiedzialności, to też nie ma się gotowości do tego, żeby coś z tym zrobić. Następnie punkt trzeci, jakie były przyczyny tej sytuacji, czyli spo-, co konkretnie spowodowało, że do tego doszło. I tutaj był szereg przyczyn, które na to wpłynęły, na to, że on się znalazł w takiej sytuacji. I w takim razie, jakie wyciągasz wnioski na przyszłość, ponieważ to, że z kryzysu będziemy wychodzić, to jest oczywiste. I no, gdyby nie to, no to w ogóle byśmy o tym nie rozmawiali. Natomiast teraz, jakie masz wyciągnąć wnioski na przyszłość, aby w przyszłości uniknąć takiego kryzysu, jak również też, kiedy twoja skala biznesu albo mm, sytuacji będzie rosła, to co tu zrobić, żeby znowu w takiej samej sytuacji się nie znaleźć, ale na większą skalę i to wtedy będzie jeszcze większy kryzys. Jeżeli na przykład budujecie zespół i są jakieś problemy w przebudowaniu zespołu, no to jeżeli one wychodzą wtedy, kiedy jest mały zespół i się nimi nie zajmiesz, to wtedy, kiedy będzie jeszcze większy zespół, a ty masz wnioski niewyciągnięte, no to oczywiście problemy będą większe. Niektórzy lubią problemy zamiatać pod dywan i czekać, aż się same rozwiążą i potem one się nie rozwiązują i rosną e, i śmierdzą dodatkowo. No, ja jestem zwolennikiem tego, żeby wyciągać wnioski. Kiedy wyciągasz wnioski, to w kolejnym punkcie, w piątym akurat, ja na przykład rozmawiam z zaufanymi osobami, ale takimi, które mogą wnieść coś w tą sytuację. Czyli nie rozmawiam o tym z kimkolwiek, tylko i wyłącznie po to, żeby się podzielić tą treścią, tylko rozmawiam z ludźmi, którzy mogą coś mieć do powiedzenia na ten temat, ale i też mają na to zdrowe spojrzenie. Czyli gdybym miała jakieś wyzwanie w biznesie, to rozmawiałabym o tym z ludźmi, którzy są bardziej doświadczeni ode mnie w biznesie, a nie z ludźmi, którzy boją się założyć swój pierwszy biznes, bo rozmowa z nimi w niczym by mi nie pomogła. Czyli szukam takiej osoby, która to jest, która ma takie zdrowe spojrzenie. I teraz uwaga, gdyby mój kryzys dotyczył jakiejś sytuacji emocjonalnej, mojej, prywatnej, bądź czegokolwiek takiego, to wtedy zdecydowałabym się na pójście do specjalisty, do na przykład psychoterapeuty i z tą osobą o tym bym porozmawiała. Gdybym miała problemy w małżeństwie, nie czekałabym, aż się rozwiążą, albo aż się rozwiodę, albo cokolwiek innego, tylko zdecydowałabym się na konsultację z terapeutą małżeńskim. Gdybym miała problemy z wychowawcze, jakieś, coś by mnie niepokoiło w zachowaniu moich dzieci, to też nie czekałabym, aż z tego wyrosną, albo coś tam się wydarzy i tak dalej. Tylko bym poszła również do specjalisty i bym na ten temat rozmawiała, pytałabym go o, o to, jak to wygląda z jego perspektywy. Natomiast na pewno bym nie siedziała i nie czekała, aż ktoś to za mnie załatwi. Bo wiem, że nikt tego za mnie nie załatwi. Może wam się tak zdarza, mnie nie. W związku z czym szukałabym wsparcia naprawdę u takich osób, które są w stanie coś wnieść. Wiem, że rzadko się mówi o tym, żeby w sytuacjach trudnych, osobistych korzystać z wsparcia terapeuty, bo większość osób na przykład uważa, że jeżeli ktoś jest bardzo silny i bardzo dzielny, to sobie sam z tym poradzi i nie powinien iść do terapeuty, co jest totalną oczywiście bzdurą. No, oczywiście nie z każdą rzeczą albo nie z każdym zmartwieniem się biega do terapeuty, ale jeżeli jest coś naprawdę takiego, co doprowadziło do kryzysu, to wtedy warto jest pójść do takiej osoby po to, aby nie wpadać w przyszłości w kolejne tarapaty, po to, żeby poznać w ogóle przyczynę takiej sytuacji i dowiedzieć się, jak możemy sobie z nią poradzić. I w ogóle to nie jest oznaką słabości, tylko jest to oznaką odpowiedzialności. To tak samo jak masz problemy z zębami, no to nie wychodzisz z założenia, że sam sobie po prostu wyrwiesz w łazience, bo Rambo bólu nie czuje i sobie jakoś z tym poradzisz, tylko idziesz do dentysty, bo chcesz mieć zdrowe zęby. I tak samo, jeżeli cokolwiek się dzieje w twojej psychice i jest to martwiące, jest to, jest to coś, czym trzeba się zająć, to po prostu trzeba się z tym zająć. Trzeba to rozgrzebać, to nie jest zawsze przyjemne, czasami zajmuje to dużo czasu, natomiast, no cóż, trzeba to zrobić. No i co? I wtedy, kiedy przejdę przez to, to w szóstym punkcie oczywiście biorę się za plan naprawczy, czyli sporządzam plan naprawczy i wiem pokornie, że wdrożenie tego planu wymaga czasu, ponieważ jeżeli na przykład latami się doprowadzałam do jakiegoś stanu i doprowadziłam do sytuacji kryzysowej, to teraz nie liczę na to, że przez weekend ktoś mi ten problem załatwi, tylko że teraz być może nawet latami będę z niego wychodzić. Podam Ci przykład. Jeżeli ktoś latami na przykład zbiera sobie kilogramy nadwagi, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści kilo albo więcej, to czasami zdarza mu się oczekiwać, że jak po prostu przez pierwszy weekend zda- zacznie się już zdrowo odżywiać, to już by chciał po tym weekendzie, żeby były jakieś oszałamiające wyniki. Otóż nie. Jeżeli lata, lata pracujesz na to, żeby wprowadzić się w kryzys, to czasami lata też zajmuje ci wychodzenie z tego kryzysu. I tak jak problemy małżeńskie nie będą rozwiązane w weekend, czasami trzeba nad tym pracować pół roku, a może nawet rok albo dłużej. Tak samo jak problemy z dziećmi, jeżeli nastąpiły, to to one też nie nastąpiły w wyniku jakiejś jednej sytuacji, tylko wielu sytuacji, więc dużo czasu przyjdzie nam um, rozwiązywać tą sytuację i wprowadzać jakieś nowe standardy życia w rodzinie. Tak samo jest w firmie. Jeżeli pojawił się jakiś kryzys w zespole, to też nie będzie tak, że jakaś jedna rzecz, wprowadzenie wartości albo przyjście na moje szkolenie zespół marzeń od razu spowoduje magiczne rozwiązanie tego kryzysu. To wymaga czasu i ten plan naprawczy musi być sukcesywnie realizowany z dużą pokorą, że jeżeli po prostu się wchodziło najpierw w ten kryzys przez jakiś czas, no to teraz cóż, trzeba swoje zapłacić i z niego wychodzić. No i oczywiście w siódmym punkcie nie pozostaje nic innego jak ruszyć do działania, a z tym, co mamy, zrobić cokolwiek, co już możemy zrobić. Dużo osób mówi, ale to już i tak nic nie da, jesteśmy w czarnej D i tak dalej. Marcin Kokoszka zawsze powtarza, że nie ma nic złego w tym, że się znajdujesz w czarnej dupie. Najgorzej jest wtedy, kiedy zaczynasz się tam urządzać. I to samo dotyczy kryzysu. Masz ruszyć do działania z tym, co masz, tak jak możesz. Wiadomo, że nie możesz zrobić dużo rzeczy. Czasami może to być kryzys na przykład jakiś finansowy, więc wtedy zaczynasz od najmniejszych rzeczy, jakich tylko można zacząć, ale zaczynasz od czegoś. Wiele osób, kiedy do mnie przychodzi i mówi, że tam coś im nie zadziałało, nie wiem, z dziećmi albo, albo z firmą, albo z czymkolwiek innym, to ja mówię, no to słuchaj, możesz zacząć od tego albo od tego. On mówi, no ale wiesz, Kamila, to jest taka mała rzecz, ja potrzebuję czegoś wielkiego.
I ja mówię, no dobra, ale na razie nie masz niczego wielkiego, więc zacznij wdrażać przynajmniej małe te rzeczy, po to chociażby nawet, żeby zatrzymać ten kryzys i pogłębianie się tego kryzysu, bo to jest najlepszy sposób na to, żeby zacząć z niego wychodzić. A, no i na koniec takie, mm, takie trzy zdania, którymi chcę się z tobą podzielić. Taka filozofia, którą mam, to przede wszystkim, że życie jest niczym innym jak treningiem i testem, czyli mam kilka definicji, jeżeli chodzi o życie. Jeszcze inna to jest taka, że to jest nasz taki moment, przychodzimy tutaj po to, żeby się doskonalić i najlepiej wykorzystać potencjał, jaki tylko i wyłącznie możemy i zostawić coś dobrego po sobie na tym świecie, ale jednocześnie, że jest testem i treningiem, czyli że przez jakiś czas trenujemy, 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 a potem przychodzi jakiś test na różnych poziomach, prywatnym, zawodowym, um, relacyjnym jakimś. Um, przychodzi test i sprawdzamy, no, na ile, że tak powiem, trenowaliśmy samych siebie. W związku z czym ja też nie oczekuję, mm, że życie będzie mi przynosić same cukierki za każdym razem. Wiem, że czasami jakieś zgniłe jajo się po prostu pojawi, bo niby dlaczego u mnie miałoby się nie pojawić. Każdy z nas w jakiś sposób zostaje doświadczany od czasu do czasu, albo prywatnie, albo zawodowo. I to jest zupełnie naturalne. I nawet jeżeli bardzo się staramy, to po prostu takie testy do nas przyjdą. I sztuką jest z nimi sobie wtedy radzić i stawić im czoła i wyjść z nich. A druga rzecz to mm, wiem, że jeżeli walczę o coś wielkiego, jeżeli walczę o coś, co jest ambitnym celem, to po prostu kryzysy albo jakieś tam zwątpienia będą. Jeżeli bym robiła jakieś małe rzeczy, mało istotne, niezbyt ambitne, nie wymagające ode mnie niczego, to wtedy prawdopodobnie nie byłoby żadnych dylematów i nie byłoby żadnych kryzysów. Natomiast jeżeli walczysz o coś, o coś wielkiego, to te kryzysy, wątpliwości, trudne momenty, one naturalnie się pojawiają. Jak przechodzisz dziennie sto metrów, to prawdopodobnie kontuzji nie załapiesz, ale jeżeli chcesz dziennie przebiec pięć kilometrów albo dziesięć kilometrów, no to może zdarzyć ci się kontuzja albo może zdarzyć ci się kryzys. No i teraz pytanie, czy chcesz być kimś, kto tam tylko po sto metrów, czy jednak po te pięć kilometrów e, przebiega na przykład dziennie. I trzecia, taka niezwykle ważna, to to, że codziennie ja osobiście jestem wsparciem dla wielu osób w tym, aby oni poradzili sobie ze swoimi kryzysami. Jednym, jednym z moich talentów według Instytutu Gallupa jest relator, czyli bliskość. I jestem osobą, która buduje, co prawda wolno, i na początku bywam sceptyczna, natomiast w, w dłuższej perspektywie czasu ja buduję bardzo, bardzo, bardzo bliskie relacje. Czyli jeżeli dopuszczam kogoś do swojego życia, to chcę być z tą osobą w takiej ogromnej szczerości, w dużej prawdzie, w bliskości i ta osoba jest niezwykle dla mnie ważna i, i I tyle. Nawet jeżeli się z nią codziennie nie widuję, bo z nikim z moich przyjaciół się nie widuję codziennie, ale, ale jest, jest to dla mnie naprawdę ważna osoba. I jestem otwarta na to, żeby tym ludziom, którzy są wokół mnie, pomagać i być dla nich wsparciem. Generalnie powinno mieć wsparcie na drugie chyba. Czyli jeżeli w jakikolwiek sposób mogę pomóc, to nie znaczy, że nie wiem, jestem taksówkarzem <laughs> moich najbliższych albo coś takiego, ale jeżeli jest coś, w czym mogę im pomóc, coś, co widzę, coś, co, mm, co mogłabym im podsunąć, i to oni zawsze wiedzą, że mogą, mogą na mnie liczyć, że co tylko mogę, to, to dla nich zrobię. I w takich sytuacjach trudnych, jeżeli jesteś na co dzień takim wsparciem dla wielu innych osób i po prostu wiedzą, że mogą liczyć na ciebie i że jeżeli cokolwiek się w ich życiu przytrafi, to ty, to ty jesteś. Nawet jeżeli ciebie to trochę kosztuje i a, nie wiem, musisz odłożyć jakieś swoje rzeczy na bok, to ci ludzie wtedy, kiedy w twoim życiu pojawi się jakieś wyzwanie, zmartwienie, yy, oni wtedy, no wtedy masz do kogo po prostu się odezwać i poprosić go o wsparcie. I to jest yy, dla mnie niesamowita wartość, że wtedy, kiedy właśnie w moim życiu yy, pojawiają się problemy, to yy, mam się do, do kogo zwrócić, ponieważ yy, z zasady jestem fair w stosunku do innych ludzi. Yy, I wtedy, yy, kiedy cokolwiek mi się dzieje, poproszę kogoś o wsparcie, zadzwonię, nawet, nawet jeżeli się z kimś pół roku albo rok nie widziałam, to bardzo często ta osoba ciepło przyjmuje mój telefon, cieszy się, że może mi w czymś pomóc, że może mi w czymś doradzić, że może powiedzieć, jak to z jej perspektywy wygląda i wtedy mi pomaga. Dlatego przede wszystkim polecam Wam zadbanie o to, żeby też być wsparciem dla innych ludzi, żeby być w porządku, żeby być fair wobec innych ludzi. A nie dlatego, że czegoś będziecie od nich potrzebowali, tylko dlatego, że po prostu chcecie być takimi ludźmi i wtedy wy również będziecie mogli czasami liczyć na to, że obdarzą was swoją uwagą, swoją radą, swoim wsparciem, gdy wy będziecie go potrzebowali. A jesteśmy bądź co bądź ludźmi stadnymi, w związku z czym no, czasami zdarza się, że potrzebujemy takiego wsparcia od kogoś innego i z zupełnie innego spojrzenia na swoją sytuację. Mam nadzieję, że te siedem sposobów pomoże Ci w tym, aby lepiej radzić sobie z kryzysami, z trudnymi momentami albo czasami ze zmęczeniem, które może nadejść. Jeżeli któryś z tych kroków jest dla Ciebie najtrudniejszy do wdrożenia, daj mi znać proszę w komentarzu, a postaram się go kiedyś omówić jeszcze bardziej dokładnie. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym Power Poniedziałku.